Ponad sto pięćdziesiąt obiektów z Muzeum Archeologicznego w Gdańsku można oglądać na wystawie czasowej Kawa czy herbata w Muzeum Ziemi Wieluńskiej. Prezentowane obiekty są świadectwem konsumpcji napojów w dawnym Gdańsku na przestrzeni kilkuset lat.
Ideą tej wystawy było pokazanie pewnej ewolucji, którą przeszły naczynia takie podstawowe, używane do spożywania piwa i wina od okresu wczesnego średniowiecza do nowożytności, a można nawet powiedzieć, że współczesności, oraz pokazanie nowych form naczyń związanych z piciem napojów gorących, których w średniowieczu nie znano, czyli kawa, herbata, czekolada. Później z pojawieniem się naczyń związanych z serwowaniem trunków wysokoprocentowych, czyli wódek, likierów. I na koniec tak naprawdę najmłodszy napój, który pojawił się w Gdańsku u progu współczesności, nowożytności, to woda mineralna.
Czarki, kubeczki, dzbanki, butelki, a także filiżanki zostały znalezione podczas wykopalisk archeologicznych prowadzonych na terenie Starego Miasta w Gdańsku. Niektóre z nich zachowały się w całkiem dobrym stanie, wszystko zależy bowiem od środowiska, w którym zabytki przeleżały.
Odnajdujemy je na terenie Gdańska, ponieważ Gdańsk jest objęty ścisłą kontrolą konserwatorską i każde, każde wbicie łopaty w Gdańsku wiąże się z tym, że muszą być przeprowadzone badania archeologiczne, więc tych badań na przestrzeni ostatnich lat było prowadzonych bardzo wiele, na bardzo różnych powierzchniach, od kilku metrów po hektary, więc te obiekty pozyskujemy z, z badań archeologicznych. Jeżeli chodzi o obiekty tutaj prezentowane, tutaj stoimy blisko gabloty ze szkłami. Szkła zachowują się bardzo w niewielkim procencie, ponieważ są bardzo kruche, delikatne. Naczynia szklane w całości i w dużych fragmentach znajdujemy przede wszystkim w latrynach, czyli w takich dołach śmietniskowo-toaletowych.
Portowe położenie Gdańska sprzyjało szerzeniu się w nim różnego rodzaju nowości. W siedemnastym wieku weszły w użycie w kręgach zamożnych mieszczan kawa i herbata. Stanowiły nie lada atrakcję, gdyż do tej pory nie pijano ciepłych napojów. Dziś w architekturze miasta można jeszcze dostrzec widoczne ślady dawnej konsumpcji.
W Gdańsku nie, nie dość, że celebrowano w taki sposób w większym gronie rodziny czy przyjaciół, to również z tą celebracją wychodzono na zewnątrz, ponieważ w Gdańsku były przedproża, czyli takie tarasy przed wejściem do kamienicy i w sezonie, kiedy było ciepło, letnim, wiosennym, gospodarze z tym spożywaniem trunków wychodzili na zewnątrz, żeby Być zauważonym przez sąsiadów, ale przypuszczam, że również zaprosić do stołu jakiegoś przechodnia znajomego, który akurat przechodził obok i tą filiżankę kawy zaproponować.
Wystawie towarzyszą warsztaty malowania filiżanek połączone ze zwiedzaniem ekspozycji. Dzieci i młodzież mogą podglądać wzory z chińskiej porcelany albo jej europejskiej wersji. Ta różni się już na pierwszy rzut oka nie tylko malunkami, ale także posiadanym uszkiem. Wprowadzili je bowiem europejscy producenci nie przywykli do gorących napojów. A dłuższa relacja z tej ciekawej wystawy do zobaczenia u nas w kulturalnym temacie tygodnia.